Bokserskiej w walce tej gali w narożniku czerwonym z największą przyjemnością witam 19-latka z rekordem 5 wygranych i 5 przegranych walk, reprezentujący Akademię Gorilla Ostrów Mazowiecka, Przemysław Szczuczyński! I jego rywal w narożniku niebieskim, również 19-latek, brązowy medalista amatorskiego Pucharu Europy, zdobywca Pucharu Polski Federacji WKSF, walczący pod szyldem Wyszkowskiej Kuźni Mistrzów, Bartosz Rykaczewski!
Co najmniej trzeci pojedynek obu panów w 2020 roku podczas Ligi Kuźniowskiej Kurpi Mistrzów zwycięstwo Rykaczewskiego. Już rok później wygrana Szczuczyńskiego.
Ring wolny, runda pierwsza.
Zatem mamy tutaj remis. A kto zwycięży dzisiaj? Zobaczmy.
Rozpoczyna middle kickiem Przemek Szczuczyński. O, ale piękny high kick.
O! Dużo lepszy początek Szczuczyńskiego.
No mocno, mocno naprawdę. Początek fenomenalny w wykonaniu Przemka Szczuczyńskiego. Co uderzy, to trafia.
Dużo widzi. Opanowany. Dochodzą te prawe.
Teraz dopiero pierwsza udana akcja. Dobry lewy sierpowy Rykaczewskiego.
Kolejny prawy.
Dobra, teraz akcja ruszył Rykaczewski. Świetne zejście i lewy na dół w wykonaniu zawodnika Zbyszkowa, ale nie odpuszcza Przemek Szczuczyński. On tutaj próbuje stłamsić po prostu nieco młodszego przeciwnika. Dobra pierwsza runda.
Ring wolny, runda druga.
Poślizgnął się Szczuczyński.
Jak na razie spokojnie. Panowie badają siebie. Dobry teraz middle z wykrocznej nogi Rykaczewskiego. O, świetnie na odchyleniu teraz zapracował zawodnik Zbyszkowa, ale nadział się na ten lewy sierpowy Przemka Szczuczyńskiego. No to już powoli nam się robi prawdziwa ringowa bijatyka. Jest high kick. Krzyczy tam Marcin Majewski, żeby zaatakował obrotówką Przemek Szczuczyński. To jeszcze chwila na poprawienie ochraniacza.
Znakomicie. Stopujący middle kick.
O, i jest i question mark, ale odpowiedział swoim prawym teraz Rykaczewski. Dobre zejście, no i teraz mocna kontra Szczuczyńskiego.
Pełen wyobraźni zawodnik z Ostrowa Mazowieckiego.
Dobry prawy na dół, jeszcze poprawia midlem Szczuczyński. Jest lewy na górę i kolano, drugie kolano.
No robi co może Bartek Rykaczewski, ale Szczuczyński naprawdę wypracował fenomenalną formę na ten pojedynek. I koniec rundy drugiej.
Ring wolny, runda trzecia.
I trzecia, ostatnia runda trzeciej.
I lewy sierpowy od razu.
Tak jest, świetnie tam przepuszczenie i kontra lewym sierpem. Piękny teraz prawy podbródkowy.
Bardzo dużo widzi Przemysław Szczuczyński. Nawet gdy jest atakowany.
Jest middle za middle. Z jednej i z drugiej strony. I dobry teraz lewy kontrujący w wykonaniu Przemka. I piękny prawy krzyżowy w kontrze na ten low kick. No można powiedzieć, że tak naprawdę ta walka idealnie układa się Przemkowi Szczuczyńskiemu. No to cały czas przewaga pokazuje, że kopnięty w krocze teraz zawodnik z Ostrowi Mazowieckiej.
A, kolejna próba obrotówki.
O, latające kolano.
Kapitalny.
Bardzo wytrzymały jest Rykaczewski.
I obrotowy backfist teraz w wykonaniu zawodnika z Wyszkowa. Ruszył huraganowo podopieczny Błażeja Sarnackiego, ale nadział się na ten lewy sierp. Ostatnie sekundy rundy trzeciej. Zobaczmy jeszcze, znów przyspieszać próbuje Rykaczewski, ale dwa kolana Szczuczyńskiego dochodzą korpusu przeciwnika. No i koniec rundy trzeciej. No świetna walka.
Bardzo zacięta piąta walka, wybrzmiał jej
Naprawdę dobry pojedynek.
No ale nie ma się co dziwić, w końcu to są naprawdę wyróżniający się kickbokserzy tutaj w tym regionie, już doświadczeni na ringach, a więc tak jak mówiłem, tu poziom z walki na walkę coraz wyższy.
ostatni gong. Na ringu zobaczymy pana prezesa Ostrołęckiego Przedsiębiorstwa Komunalnego, pana Jarosława Napiórkowskiego oraz pana Artura Mierzejewskiego, członka zarządu Przedsiębiorstwa Komunalnego w Ostrołęce. Serdecznie panów zapraszam na środek ringu. Szanowni Państwo, walkę tę jednogłośną decyzją sędziów zwycięża Przemysław Szczuczyński!
A więc zaskoczenia nie ma, Przemek Szczuczyński zwycięża po raz kolejny z Bartkiem Rykaczewskim.
Pan Jarosław Napiórkowski oraz pan Artur Mierzejewski, prezes Ostrołęckiego Przedsiębiorstwa Komunalnego oraz członek zarządu tegoż przedsiębiorstwa, wręczają nagrody dla zawodników piątej walki.
Oczywiście gratulacje, no i czekamy na kolejne dobre występy Przemka, bo już reprezentuje naprawdę solidny poziom od kilku lat. No i miejmy nadzieję, że wzorem Marcina Majewskiego, który stoi u niego w narożniku, niebawem powróci na te największe kickbokserskie areny w Polsce.